General quarters.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie maget. Witam Was w kolejnej bitwie, która tutaj pretenduje do miana bitwy miesiąca. Ponownie pancernik, jak widzicie, pancerniki są bardzo mocne. Yy, wypadałoby zgłosić pomysł zreworkowania pancerników, bo są za mocne, za duży wpływ na bitwę, dużo fragów, dużo damage'u, dużo hapsa, więc dużo wytrzymują, także ja jestem za tym, żeby Wargaming zrobił rework, bo jest, yy, no jest też skill gap. Są ludzie, którzy pływają totalnie burtą, leją na wszystko dookoła. No i tutaj będziemy mieli kolejną bitwę na pancerniku, tym razem Friedrich der Große i gracz z mojego klanu, czyli tutaj mamy Juxeya za sterami. Zaraz sobie zobaczymy, jak ta bitwa będzie przebiegała. Jeżeli chodzi o drużyny, to tutaj mamy największym zagrożeniem dla nas jest Hakuryu, bo ono ma bomby przeciwpancerne, na które są bardzo łakome niemieckie pancerniki i możemy dostać sporo damage'u z takiego dobrego, dobrze zrobionego nalotu. Przy tym przeciwnik ma chyba lepszą pelotkę, mają Des Moinesa i Worcestera, mamy Hindena, Zao i Baltimora. Po Sommersie na stronę, u nas Shimakaze, przeciwnika Z K i Le Fantastic, czy jak tam, jak się to tam czyta, i Ogniewoj przeciwnika. W pancernikach mniej więcej sytuacja wyrównana, jest parę ósemek, jest parę dziewiątek, nie jest najgorszy matchmaking. Na drobnym przyspieszeniu. Szybciutko brany na cel Bismarck, tutaj mamy stojącego za wyspą Martela. Zobaczmy, co się tutaj... Oj, płyną torpedki, płyną, płyną. Tutaj będzie groźnie, oj, chyba wejdzie coś. A, zgasły, dobra, całe szczęście torpedy zgasły. Przyspieszmy nieco, zobaczymy, co się tu będzie działo na tej flance, bo jeżeli tutaj się przedostaniemy i jakoś sensownie przeżyjemy, no to coś w tej bitwie się wydarzy. A jeżeli będziemy tak krążyć w kółko, no to widowiskowych tutaj potyczek nie spotkamy. No, obrót dział w zasadzie niepotrzebny, bo Bismarcka nie da się póki co trafić, dopóki nie wyjdzie za tej wyspy. Jesteśmy wykryci, więc wracamy do normalnej prędkości. Od razu sekundarka zaczyna tutaj pięknie strzelać. cztery tysiące siedemset, ale bez pożaru na szczęście. Druga salwa już nas podpala. sześć tysięcy. Żeby z drugiej salwy nic nie weszło. Ale widzę, że Conqueror pokazuje burtę i tego może bardzo żałować. Juxej się, Juxej się tutaj kontuje. O, Conqueror jeszcze strzela sobie do Zao, jeszcze z odłamkowo burzących. Zobaczmy teraz. Sekundarka pięknie pracuje, już dwadzieścia tysięcy nastukała. Odwracamy wszystkie działa w kierunku Conquerora i, i karcimy go za czternaście, trzynaście tysięcy. Że już teraz to odczuł, zaczyna się drukować na nowo, ale tutaj sekundarka myślę, że mu na zbyt wiele nie pozwoli. Mamy wsparcie Zao, z tyłu gdzieś tam jeszcze Massachusetts, przepływają również znowu torpedy. Somers chyba jedną z nich chapnął. No, łaskawe tutaj R N G dla Juxa. Ja widzę, że salwy z Conquerora wchodzą za dosyć mały damage.
No, siedemset pod takim kątem ładna salwa, ładna. Ta sekundarka pracuje nam bardzo ładnie, sto dwadzieścia trafień i cały czas rośnie. Conqueror podpalony po naprawce, więc raczej długo już tu nie pociągnie. Próba torpedowania przez Zao, nie wiem czy potrzebna. I sekundarka kończy tutaj Conquerora. Mamy pierwszą krew, mamy pierwszego w tej bitwie eksperta do walki w zwarciu. pięćdziesiąt trzy tysiące damage'u, bardzo szybko prze-, przeprowadzony atak. No i w tej chwili mamy otwartą flankę. Przeciwnik tutaj nic nie robi, mamy tylko ogniewoja pływającego na jakimś tam dystansie. No i reszta okrętów przeciwnika. Oj, blisko było, tu było blisko. A hydro nie włączone, ale też mam tak często, że oszczędzam na lepszy moment i potem to się okazuje, że do tego lepszego momentu nie dożyję. Trzy okręty przeciwnika mamy przykampione między A i B, reszta gdzieś tam krąży, widzicie, na tyłach, w okolicach tej wysepki. Tutaj Worcester i dedeki coś tam kombinują pod C. Nasi też na szeroko widzę idą linią dziewięć dziesięć. Pozwolę sobie troszeczkę przyspieszyć. Tej próby wstrzelenia się w Martela, zobaczmy jak to wejdzie. Ogniewoj wykryty, ostrzeliwany przez sekundarkę. Pociski wysłane, ale nie ma żadnych komunikatów o trafieniu, więc najprawdopodobniej nic tam też nie weszło. No i teraz będzie pogoń za przeciwnikiem, więc ja troszeczkę tutaj przyspieszę, zobaczymy co się będzie działo. W tej chwili idzie Hydro. Mamy Bismarcka, który będzie się odkręcał raczej pod salwę, więc możemy spokojnie mu przytyknąć. Zobaczmy jak to tam będzie szło. Idzie naprawka. Potężna salwa, jeden rykoszet, reszta pocisków do wody. Przyspieszamy, zobaczymy kiedy w końcu dojdzie do starcia z przeciwnikiem. No, przeciwnicy wypchnięci totalnie z kapów, siedzą sobie gdzieś tam na środku swojego respawnu, nic się tutaj nie dzieje. Pojawia nam się w tej chwili ogniewoj, który coś tu kombinował, ale na szczęście Hydro go wykryło. Teraz sekundarka zaczyna się za niego brać. Wreszcie nas, wreszcie nas wykrył. Salwa. Oj, malutko, dwa tysiące siedemset, ogniewoj na blisko, pewnie torpedy przeładowane, może być problematycznie. Shimakaze nam pada w międzyczasie, poszła salwa torpedowa, już kręcimy i zwalniamy zapewne. No druga już, oj, jest potencjał, żeby to wyminąć. Chociaż, zobaczymy, no te trzy idą ładnie tutaj. Sekundarka robi robotę po raz drugi, mamy drugiego fraga z sekundarki. No i obie salwy torpedowe udaje się pięknie wyminąć. Mamy sześćdziesiąt sześć tysięcy sto siedemdziesiąt trafień ponad z sekundarki, dwa kile dzięki niej już zrobione. Przyspieszymy troszeczkę, zobaczymy co dalej się będzie tutaj działo. Widzicie, że przewaga w punktach już dosyć spora. W okrętach również teraz się nieco zmniejszyła. Mieliśmy cztery do jednego, teraz cztery dwa.
Salwa wysłana w kierunku Worcestera. Dwa overpeny, ale sześć trzysta, więc nie jest najgorzej. Mamy tutaj Georgię i Montanę, także dosyć ciężki kaliber tutaj się kręci na dole. I mamy do tego jeszcze Hakuryu. Pytanie, czy wyświecony jest przez samoloty, czy przez tutaj, przez Jukseja. Wybacz, że tak mylę nick, ale trochę mi się język pląta. Nie piłem, nie, nie piłem. Georgia na trzynastu, teraz będzie pojedynek na sekundarki. I zobaczymy, kto bardziej burtę odsłoni. Cały czas go tutaj intryguje ten Worcester. Ta salwa taka puszczona raczej dla wystraszenia przeciwnika, bo nic z niej nie weszło. Sekundarka milczy póki co. Nie, zaczyna strzelać, zaczyna strzelać. To sam... Uuu, ale tam się zepsuł Worcester, ale się zepsuł. Dwa, dwie cytadele i dewastujące uderzenie. Pięknie. Szkoda, że nie widzieliśmy tego z bliska, no ale któż przewidział, że ta salwa akurat wejdzie. No i teraz bierzemy na bliziutko tutaj Georgie, która również jest okrętem sekundarkowym, przy czym ona wyposażona jest w kaliber czterysta pięćdziesiąt siedem milimetrów, więc tego nie wolno lekceważyć. Idziemy pod ładnym kątem. Lecą jeszcze torpedowce z Hakuryu, w tej chwili puszczony samolocik. Torpedy, gdzie są torpedy? Płyną jak daleko, o matko. Dwie penetracje za osiem tysięcy pod takim kątem, no pięknie to polosowało. I zaczyna nam tutaj yy, Georgia pokazywać burtę, chociaż jednak zrezygnowała z tego manewru. Tutaj Juxo już przygotowuje działa, żeby wyładować prosto w kadłub, ale chyba nie zdąży ich obrócić. Georgia też dosyć łaskawie nas tutaj potraktowała, ale widzę, że będzie nas opływać dookoła, więc tylne wieże zdążą pewnie wypa- wypalić mu cytadelę. Pięknie, trzydzieści pięć tysięcy, dwie cytadele i sześć procent hapsa zostało na okręcie. Sekundarka powinna już dokończyć robotę. Mamy jeszcze pięćdziesiąt sekund do naprawki, żeby troszeczkę tutaj podreperować sytuację. sto czterdzieści pięć tysięcy damage'u. No jednak Georgia też się naprawia. Mamy tu jeszcze Montanę w tej chwili, nie wiem, czy ona na nas patrzy, ale płynie pięknym kursem. Tutaj strzela Juxej znowu, ale tym razem już nie tak łaskawie, trzy tysiące siedemset tylko. No i lecą bombowce przeciwpancerne. Teraz może zaboleć, chyba że przeciwnik się rozkojarzy, nic nie zrobi. Wchodzi pożar, sekundarka pięknie pracuje. Cytadela w Hakuryu, piętnaście tysięcy wpada, mamy już sto siedemdziesiąt niemalże. No i zobaczmy, jak ten nalot. Bomby się pokruszyły na pokładzie, reszta wpadła do wody, także no Hakuryu zmarnowało potężną okazję. Teraz będzie najprawdopodobniej mielone przez sekundarkę, tak, tutaj nawet Juxej dział nie odwraca w tym kierunku. Montana tam idzie kursem takim, no, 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 do bicia. Pytanie, czy wystarczy czasu, żeby wystrzelić, zanim ona się ukryje za wyspami. Od razu poszła napraweczka. I lecą do nas. Yy, o, pięknie. Kolejna cytadela w Montanę. Mamy Krakena w tym momencie sto osiemdziesiąt dwa tysiące i jeszcze mamy tutaj na widelcu Hakuryu.
Mamy przeładowany samolot, powinien on już latać, bo tu zaraz się pojawią torpedowce i będzie niebezpiecznie. W zasadzie widzę, że Juxei tu bardzo mało używa tylnej, tylnych wież, ale jak widać nie są w ogóle potrzebne, radzi sobie doskonale. Sześć cytadel przy takim okręcie to jest naprawdę bardzo ładna bitwa, bo niemieckie pancerniki nie słyną z celności. Puszczone torpedy, jedna tutaj wejdzie, pójdzie zaraz pewnie naprawka. Duży kaliber w międzyczasie. Jedno przebicie, reszta do wody. No to jest niestety celność niemieckich pancerników i to do tego jeszcze R N G przykłada łapeczkę. Ale sekundarka pracuje pięknie, już ponad trzysta trafień, dwieście tysięcy przekroczone, <laughs> dwa tysiące siedemset damage'u, coś pięknego. Ale mieli ta sekundarka, no ale niestety Hakuryu dokończa swojego przeciwnika i wynik bitwy przedstawia się następująco: dwieście dziesięć tysięcy, dwa razy sekundarka nam tutaj zapewniła fraga, Kraken, yy, duży kaliber, Dreadnought, pierwsza krew i dewastujące uderzenie wykonane na yy, Worcesterze. Pod względem expa też bardzo ładnie, dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt punktów niemalże, więc bardzo ładna bitwa, pięć fragów, trzydzieści zestrzelonych samolotów i mamy ponad tysiąc punktów przewagi nad drugim w tabeli Hakuryu, który zatopił okrętów sztuk dwie i jeden samolot zestrzelił, przy czym kiedyś, e, lotniskowce głównie zajmowały się strącaniem samolotów. E, chodzi mi nie to o to, że zajmowały się w bitwie tylko tym, ale raczej one strącały samoloty, reszta okrętów dobijała ochłapy. Więc widać, jak się zmienia sytuacja z lotniskowcami. No cóż, na dziś to wszystko. Do usłyszenia i na razie.